Dyrektor, który właśnie był tym dyrektorem przez trzydzieści lat, chciałby, żeby jego następcą został kolejny dyrektor z mianowania. Cześć. Słuchacie podcastu o teatrze. Z tej strony
Katarzyna Niedurny.
i Katarzyna Waligóra. Witamy Was w czwartym odcinku naszej serii publicystycznej, czyli w Podcastsplainingu. No i dzisiejszy odcinek będzie miał taki bardzo publicystyczny charakter, dlatego że będziemy rozmawiać o wydarzeniach bardzo bieżących, to znaczy o konkursach w czterech ważnych miejscach na mapie teatralnej, trzech teatrach oraz w Instytucie Teatralnym i o tym, że część z tych konkursów została niedawno rozstrzygnięta, a część nie została rozstrzygnięta.
To ten odcinek Podcastsplainingu, kiedy nie zaprosiłyśmy żadnego gościa ani gościni i staramy się z całego serca przygotować dla Was jak najlepiej ten odcinek i zgodnie z naszymi założeniami poświęcić ten cykl tylko na nasze gadanie.
Poświęcamy to na nasze gadanie i na research, który dla Was przygotowałyśmy. Jeżeli byście chcieli wspierać nas właśnie w, też w tych działaniach researchowych, ale także we wszystkich innych, no to jest taka możliwość oczywiście na portalu Patronite. I też serdecznie, serdecznie dziękujemy nowemu hojnemu patronowi, który dołączył do naszego grona, czyli Przemkowi Kaczmarkowi.
Dobrze, to my powoli zaczynamy już przechodzić do części merytorycznej. Zastanawiałyśmy się, w jakiej kolejności przygotować dla Was, jakby przedstawić Wam przygotowany materiał i stwierdziłyśmy, że zaczniemy od najbardziej świeżego, najbardziej hot tematu, ponieważ my to nagrywamy w czwartek, a wczoraj w środę zostało ogłoszone do publicznej wiadomości, że nowymi dyrektorami Narodowego Starego Teatru została Dorota Ignatiew i jako dyrektor artystyczny Jakub Skrzywanek. Kasiu, tutaj ty masz bardzo dużo do powiedzenia na ten temat, więc oddaję ci mikrofon.
Tak, chciałyśmy tak szybko przypomnieć Wam, jak to było i co wydarzyło się w Starym Teatrze. Skrzywanek i Dorota Ignatiew zastąpią na stanowisku dyrektorskim inny duet, czyli duet Waldemara Raźniaka i Beniamina Bukowskiego. To był duet, który został powołany przez ministra kultury Glińskiego w roku dwa tysiące dwudziestym. Wtedy też został odwołany ze stanowiska dyrektorskiego Marek Mikos, który pełnił tę funkcję w latach dwa tysiące siedemnastym do dwa tysiące dwudziestego i być może niektórzy z Was pamiętają, że objął ją w takich dość, no, kontrowersyjnych okolicznościach, zastępując na stanowisku Jana Klatę, który miał poparcie przynajmniej części zespołu środowiska teatralnego i ubiegał się o drugą kadencję dyrektorską. No ale właśnie wtedy ministerstwo podjęło decyzję, że to Marek Mikos będzie kierował instytucją. Powstały też taki moment był kryzysowy w Starym Teatrze. Ten kryzys ostatecznie udało się zażegnać, ale chyba nie do końca, dlatego że odwołanie Marka Mikosa, i tutaj ja to cytuję za Onetem, odbyło się z, i tutaj cytat, z powodu licznych nieprawidłowości organizacyjnych oraz pogłębiającego się konfliktu pomiędzy dyrektorem a zespołem teatru. No i właśnie na to miejsce został powołany Waldemar Raźniak, który na zastępcę swojego do spraw artystycznych wybrał Beniamina Bukowskiego, dramatopisarza, dramaturga, laureata licznych nagród. Sam Waldemar Raźniak jest reżyserem, jest z wykształcenia w ogóle zarówno aktorem, jak i reżyserem, jak i menadżerem kultury. Kolejno po Szkole Teatralnej w Krakowie, w Warszawie i po Uniwersytecie Jagiellońskim. Też jest wykładowcą na Akademii Teatralnej w Warszawie. No i właśnie, oni w dwójkę zostali dyrektorami z tego powołania Glińskiego, ale też tutaj za Onetem ta kandydatura została pozytywnie zaopiniowana przez związki zawodowe, Radę Artystyczną oraz Zespół Narodowego Starego Teatru w Krakowie. W tym momencie, no właśnie, minęły te lata cztery dyrekcji i jakiś czas temu najpierw Ministerstwo Kultury podało informację, że powoła konkurs w Starym Teatrze, a i rzeczywiście w marcu pojawiła się informacja, że konkurs został ogłoszony. Jednocześnie tutaj jest taka rzecz, na którą chciałabym zwrócić uwagę, bo jest ona dla mnie dość kontrowersyjna. To znaczy sposób, w jaki o dyrekcji Raźniaka i Bukowskiego w kontekście konkursu, nowego konkursu na dyrektora pisze Gazeta Wyborcza lokalna krakowska. I tutaj pojawia się bardzo dużo takich, no, kontrowersyjnych twierdzeń, zarówno, że Stary Teatr nie miał od lat żadnej dobrej premiery, jak i że to są dyrektorzy pisowscy z nadania. I no jednak no nie jest to prawda, to znaczy jak ma, mają się czuć też artyści i artystki, które, którzy przez lata pracowali w tym teatrze. I tutaj przypomnijmy, że w tej dyrekcji mieliśmy i spektakle, jakby na przykład dwa spektakle Anny Smolar, bardzo wysoko cenionej reżyserki, i spektakle Agnieszki Glińskiej, tak? Znowu cenionej reżyserki zupełnie innej, w zupełnie innej estetyce pracującej. I spektakl młodej twórczyni Klaudii Hartung-Wójciak, i queerowe spektakle Jędrzeja Piaskowskiego i Huberta Sulimy oraz ostatnio Wojtka Rodaka i Igi Gańczarczyk. Mieliśmy pierwszy spektakl choreograficzny Pawła Sakowicza, mieliśmy produkcję międzynarodową Luka Percevala, więc to nie jest tak, zresztą ta produkcja Luka Percevala została obsypana deszczem nagród i Stary Teatr od lat zdobywa tak naprawdę nagrody na rozlicznych ważnych festiwalach teatralnych, więc to nie jest tak, że w teatrze panuje jakiś kryzys, który teraz ma zostać zażegnany, wbrew temu, co właśnie w Gazecie Wyborczej się pojawia. Raźniak i Bukowski nie kandydowali na ponowną, znaczy nie, nie chcieli ponownie pełnić kolejnej kadencji na tym stanowisku dyrektorskim. Zamiast tego zdecydowali o starcie w konkursie w Teatrze Dramatycznym w Warszawie. O tym zaraz też ty pewnie, Kasiu, nam więcej opowiesz. Natomiast media bardzo szybko podały, że w konkursie w Krakowie liczyły się tylko dwie nazwiska dwojga kandydatów, czyli Bartosza Szydłowskiego, który od dwudziestu lat kieruje Łaźnią Nową w Krakowie. Przez pewien czas był też dyrektorem, współdyrektorem Teatru Słowackiego w Krakowie, oraz Dorota Ignatiew, która kierowała zarówno Teatrem Osterwy w Lublinie, jak i ostatnio Teatrem Nowym w Łodzi. I w obu tych miejscach miała bardzo duże sukcesy artystyczne.
No i właśnie w środę pojawiła się informacja, że ministra kultury Hanna Wróblewska poinformowała, że konkurs wygrała Dorota Ignatiew. I tutaj taka ciekawostka, że Dorota Ignatiew jest drugą w historii tej sceny kobietą na stanowisku dyrektorki tej instytucji, po Krystynie Meissner, która scenę objęła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku i kierowała nią tylko przez jeden sezon. Na skutek ogromnego konfliktu wewnętrznego musiała z tej, z tej, z tej dyrekcji zrezygnować. To jest też trzecia w historii kobieca dyrekcja w Teatrze Narodowym, bo oprócz właśnie tej dyrekcji Krystyny Meissner w Starym Teatrze mieliśmy jeszcze podwójną dyrekcję Ludwika Krasowskiego i Krystyny Skuszanki w Teatrze Narodowym. Więc jest to też jakiś taki historyczny moment i myślę, że to jest warte docenienia, że właśnie to kobieta pokieruje instytucją. I jako swojego dyrektora artystycznego Ignatiew wybrała Jakuba Skrzywanka, który do Krakowa przeniesie się z Teatru Współczesnego w Szczecinie. Jest też, Jakub Skrzywanek jest na pewno dobrze wam znany, chociażby z naszych odcinków. Wielokrotnie był naszym gościem, przynajmniej trzykrotnie, w odcinku o zwierzętach, w odcinku o pomysłach oraz ostatnio w odcinku o snach. I no właśnie, jakby też ma sukcesy duże artystyczne w Teatrze Współczesnym w Szczecinie, ale pytanie, co teraz dalej z tym teatrem, znaczy kto znowu zastąpi Skrzywanka, więc to jest też jakaś taka rzecz, którą na pewno będziemy dla was monitorować. Chyba to są takie najważniejsze informacje o tym konkursie i możemy przechodzić do teatru dramatycznego.
Ja nie wiem, czy pamiętasz, Kasiu, jak byłyśmy jakiś czas temu, znaczy jak ja byłam jakiś czas temu w Krakowie i tam się obie spotkałyśmy i zarówno wtedy w teatrze, w okolicach Narodowego Starego Teatru spotkałyśmy Jakuba Skrzywanka, jak i Bartosza Szydłowskiego. I tak trochę wtedy pół żartem, pół serio śmiałyśmy się, że o, ewentualnie kandydaci przyszli zobaczyć instytucję. No i tymczasem nasze żarty okazały się, okazały się prawdą. Więc może w takich sytuacjach, kiedy zastanawiamy się, kto kandyduje w jakim teatrze, warto po prostu stanąć koło niego i rozglądać się, jaki słynny reżyser, artysta, człowiek teatru niespodziewanie wyjdzie za rogu. No a jeżeli chodzi o teatr dramatyczny, o którym mam wam opowiedzieć, no to tutaj też jest to afera niedawna. Znaczy jesteśmy w ogóle po takim roku, czy nawet większym okresie czasu, kiedy te afery wokół teatru dramatycznego w Warszawie co chwilę wybuchały, co chwilę ta instytucja zwracała uwagę mediów. I to już od poprzedniego konkursu, którym to z instytucją pożegnał się Tadeusz Słobodzianek, a jakby nową dyrektorką została Monika Strzępka. No ale jak wszyscy wiemy, wokół, wokół Moniki Strzępki od początku narastały dość duże kontrowersje, a może nawet bym powiedziała inaczej, że było o niej, wokół niej bardzo głośno, no bo część osób popierały jej działania, ona sama deklarowała się jako feministka, robiła bardzo duży szum medialny wokół, wokół tej instytucji, wskazując właśnie taką kobiecą energię, kobiecą kolektywną energię, która teraz wchodzi i odmieni to miejsce, które wcześniej kojarzyło się raczej z takim teatrem bardziej konserwatywnym, mieszczańskim, użyłabym chyba takiego sformułowania, teatrem środka, który reprezentował Tadeusz Słobodzianek. No i tu dwie koncepcje się ze sobą starły, wydawało się, że Monika, Monika wygrała i została na pokładzie. No ale z czasem jakby te głosy dochodzące z teatru dramatycznego były coraz bardziej niepokojące. No i wszyscy pamiętamy jakby wybuch afery i tutaj trochę mi głos zadrżał i nie wiem, co powiedzieć, ponieważ z perspektywy czasu jeszcze trudniej mi zdefiniować to, czego dotyczyła w sumie ta afera i czego dotyczyły jakby te napięte sytuacje wokół teatru dramatycznego. Jedno jest pewne, że chyba tyle się mówiło o takich przypuszczeniach co do pewnych złej atmosfery w teatrze. Przypuszczało się, że może występują tam jakieś nieprawidłowości. Pojawiały się wokół tego takie słowa jak, jak mobbing, jak przekraczanie granic. Tutaj jakby dodam, że nic z tego nie zostało w efekcie jakoś mocno udowodnione i przypięte, ale pojawiało się też coraz więcej publikacji prasowych. No i w efekcie konkurs został, odw- jakby został ogłoszony ponowny konkurs w związku z odwołaniem Moniki Strzępki. To się działo piątego stycznia, a więc na samym początku roku. No i oficjalnie władze Warszawy podjęły taką decyzję w związku z niezrealizowanym przy, niezrealizowaniem przez dyrektorkę zapisów umowy określającej warunki organizacyjno-finansowe, tak to zostało podane, a jej zastępcą, jej jakby P O dyrektora, tą funkcję przejął Mariusz Guglas, który wcześniej był zastępcą dyrektora do spraw technicznych. No i minęło czasu mało wiele i rozpisano kolejny konkurs. No i ta instytucja też działająca trochę w takim trybie awaryjnym, to znaczy w zasadzie realizująca dalsze plany repertuarowe Strzępki, ale już bez Strzępki na pokładzie. Wydaje mi się, że też tęsknym okiem jakby instytucja wyglądała za nowym, nowym dyrektorem bądź nową dyrektorką, kimś, kto w zasadzie ustali co dalej, tak jakby co się będzie działo przez kolejne sezony, jakie zakontraktuje kolejne premiery, ale także wskaże taki kierunek rozwoju instytucji, bo też warto zauważyć, że wcześniej jakby Monika Strzępka występowała z kolektywem dramatycznym. Z biegiem tej afery część osób z kolektywu dramatycznego gdzieś, ja nie jestem pewna właśnie jak to wszystko wygląda, więc może powiem tak eufemistycznie, że jakby część osób po prostu zrezygnowała, część osób może też na jakichś zwolnieniach, no ja nie jestem, zwolnieniach lekarskich, ja po prostu nie jestem tego, tego pewna, ale generalnie to, co chciałam powiedzieć, że ta grupa, która, cała grupa, która gdzieś miała kierować tą instytucją, w jakiś sposób się wycofała, więc rozumiem też pewne napięcie i pewną niepewność, która towarzyszy obecnie teatrowi dramatycznemu. No i tak jak mówiłam, został ogłoszony konkurs i tutaj akurat kandydatów i kandydatek było całkiem sporo i była to, przeczytam, Małgorzata Czyli dyrektorka Teatru Powszechnego imienia Kochanowskiego w Radomiu. Był to Jacek Jabrzyk, zastępca dyrektorki do spraw artystycznych Teatru Zagłębia w Sosnowcu, Norbert Rakowski, dyrektor Teatru imienia Jana Kochanowskiego w Opolu, Waldemar Raźniak, też w teamie z Beniaminem Bukowskim, czyli to jest ta grupa dyrektorska z, z Teatru Starego, o której Kasiu przed chwilą mówiłaś. No i oprócz tego był to Ryszard Adamski oraz reżyserzy tacy jak reżyserka, czyli Wojciech Urbański i Anna Wieczór. No i jeszcze był taki jeden kandydat, który zniknął, że tak powiem, z tej listy, a było o nim głośno, to znaczy Michał Zadara. On kandydował zarówno w tym poprzednim konkursie, gdzie też była Moni- gdzie, w którym wygrała Monika Strzępka. Teraz jakby wiadomo było trochę z tekstów, które on publikował na, na temat sytuacji w dramatycznym, że on również się pojawi w tej stawce konkursowej. Nagle tego nazwiska nie było, wszyscy się zdziwili. No ale Gazeta Wyborcza później jakby dotarła do informacji, że po prostu Michał Zadara popełnił błędy formalne, składając wniosek, no i właśnie z tych powodów formalnych nie został dopuszczony do kolejnego etapu. Też w kuluarach teatralnych mówiło się o tym, patrząc na tę stawkę konkursową, że najprawdopodobniej wygra Norbert Rakowski z Opola. Była taka, była taka plotka, nie wiem na ile ona była prawdziwa, na, znaczy widzimy, że nie była w stu procentach prawdziwa, ale wskazywano go jako takiego faworyta tego zestawienia. No i kiedy tu już ten konkurs miał być ogłoszony, jego wyniki, no to wszyscy się bardzo zdziwili, ponieważ żadna z osób ubiegających się o stanowisko dyrektora teatru nie uzyskała bezwzględnej większości głosów. Tym samym ogłoszony w lutym konkurs pozostał nierozstrzygnięty. No i cóż się wydarzyło? My próbowałyśmy tutaj jakoś dowiedzieć się, ale <laughs> nic nam się nie udało, to nasze zdolności detektywistyczne poszły, poszły na marne. Ja przeczytałam w Gazecie Wyborczej, że z nieoficjalnych źródeł jej dziennikarze dowiedzieli się, że ani jeden z kandydatów i kandydatek nie przekonał do siebie komisji konkursowej, czyli jakby nigdy nie dostał żadnego głosu, jakby żaden członek komisji nie oddał, nie oddał głosu. Też nie jakby jest to podane wszystko w takim trybie przypuszczającym, więc też nie jesteśmy w stu procentach pewne, czy to jest prawda, czy to była tylko taka informacja. No i najważniejsze pytanie chyba brzmi, co dalej, co się będzie działo z teatrem dramatycznym. Urząd Miasta ma do dyspozycji kilka scenariuszy. Pierwszą jest rozpisanie nowego konkursu z nadzieją, że może ktoś nowy się zdecyduje, jakaś kolejna osoba, która tutaj rozwiąże ten konflikt. Prezydent miasta może też powołać ze zgodą nowej ministry kultury nowego dyrektora bez konkursu. Można też jakby wskazać osobę, prezydent miasta może wskazać osobę, która będzie pełniła przez rok funkcję P O dyrektora.
No ja tutaj słyszałam, że będzie jakaś nominacja. Znowu mówię to w takim trybie plotki, więc nie wiem, czy jest to, czy jest to prawda. I nie wiem też, kto może zostać powołany taką drogą bezkonkursową. Myślę, że w najbliższym czasie rozwiążemy te zagadki i dowiemy się więcej. No i to chyba wszystko, co jest ważnego do powiedzenia o tym konkursie w Teatrze Dramatycznym.
To oznacza, że przechodzimy do Legnicy. Legnicy, która jest ważnym miejscem na takiej teatralnej mapie od tak naprawdę wielu, wielu lat. I tutaj, jeżeli chcielibyście poczytać więcej na temat tego teatru i historii, to podlinkujemy dla Was w opisie do dzisiejszego odcinka artykuł Jolanty Kowalskiej z, z dialogu z dwa tysiące osiemnastego roku, który właśnie jest takim przeglądem i zawiera wie-, wiele informacji na temat teatru imieniem Heleny Modrzejewskiej w Legnicy. I teraz tak, w tym tygodniu pojawiła się informacja, że wieloletni dyrektor tego teatru, Jacek Głomb, zapowiedział rezygnację z funkcji dyrektora i t-, że odejdzie z tej, znaczy złoży, skończy swoją dyrekcję trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli za nieco ponad rok. No i dlaczego to jest ciekawe? No ciekawe to jest dlatego, że <laughs> Jacek Głomb jest dyrektorem teatru w Legnicy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, czyli w tym roku mija trzydziestolecie jego dyrekcji, a kiedy odejdzie, będzie dyrektorem od trzydziestu jeden lat. Przez całe lata był powoływany bez konkursu. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ogłoszono konkurs na dyrektora teatru i ten konkurs wygrał, chociaż on sam wtedy twierdził, że powołanie tego konkursu jest polityczne, no ale wygrał ten konkurs i umowa, która została z nim podpisana, miała obowiązywać do sierpnia dwa tysiące dwudziestego szóstego, czyli jeszcze jeden rok dłużej niż jakby w stosunku do tego zapowiadanego odejścia Jacka Głomba. No i tutaj jakby to jest ciekawe oczywiście, zawsze te takie właśnie wieloletnie dyrekcje, no rozmawiałyśmy też już o tym nawet na łamach, czy nawet na antenie Podcastsplainingu, że one bardzo często nie służą teatrowi. Fakt faktem, że Teatr Modrzejewskiej utrzymuje jakąś właśnie renomę i jest, jest ważnym miejscem, no ale rzeczywiście no pytanie, czy powinno się kierować teatrem, jednym teatrem przez trzydzieści lat. Zresztą Jacek Głomb mówi i tutaj Legnicka Gazeta Teatralna przedrukowywana przez Teatr go cytuje i cytat brzmi: mógłbym pełnić tę funkcję dożywotnio, ale nie chcę tego robić, wbrew pozorom nie chcę umrzeć na scenie. No i jest to też taki <laughs> jakby trochę dowód, no właśnie takiej pozycji możnowładczej wobec instytucji, tak? Właśnie zapowiedzieć, że no mógłbym pełnić dożywotnio, no ale jednak łaskawie ustępuję. I to, co wydaje mi się szczególnie kontrowersyjne, i to jest już moja opinia, także to jest szczególnie kontrowersyjne, zresztą też jestem ciekawa, Kasiu, twojej opinii, to to, że Jacek Głomb zapowiedział, że chciałby, żeby jego następcą na stanowisku został Błażej Biega- Biegasiewicz. To jest bardzo młody reżyser, on zresztą urodził się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, czyli Błażej Biegasiewicz urodził się w tym roku, w którym Jacek Głomb <laughs> <laughs> objął dyrekcję teatru. No i tutaj jakby Biegasiewicz skończył reżyserię na Akademii Sztuk Teatralnych. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wygrał Forum Młodej Reżyserii za spektakl Ojcowie. Pochodzi z Bolesławca, który jest blisko Legnicy. To, to zdaniem Jacka Głomba dobrze, bo to znaczy, że właśnie zna teatr. I od pierwszego maja tego roku, czyli tak naprawdę od dwóch tygodni mniej więcej, jest konsultantem programowym Legnickiego Teatru. I Jacek Głomb zapowiedział, że ma nadzieję przekonać wszystkich do kandydatury Biegasiewicza, że wie, że w zespole nie wszyscy go znają i nie, niekoniecznie są, są pewni, ale on jakby wierzy w swoją intuicję wobec ludzi. No i też zapowiedział, że w ciągu najbliższego roku będzie przygotowywał Biegasiewicza do objęcia dyrekcji i przygotowywał go jakby do tego właśnie pełnienia tych obowiązków dyrektorskich. No i to, co mi się <laughs> wydaje w tym kontrowersyjne, to to, że tutaj się tworzy jakaś dynastia, to znaczy nie jakby konkurs, który jest teraz rozpisany i właśnie nawet można by było rozpisać konkurs z takim zamiarem, że ktoś przez rok będzie się przygotowywał do tej funkcji i właśnie być może będzie jakoś rozmawiał w rozmowach z Jackiem Głąbem i będzie dowiadywał się o szczegółach instytucji, szczegółach jej finansowania. Myślę, że to by była bardzo komfortowa tak naprawdę sytuacja dla przyszłej osoby dyrektorującej tą instytucją, tylko tutaj następuje jakiś taki rodzaj po prostu namaszczenia i obecny dyrektor, który właśnie był tym dyrektorem przez trzydzieści lat, chciałby, żeby jego następcą został kolejny dyrektor z mianowania. No, wydaje mi się to, znaczy mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Mam nadzieję, że jednak zostanie rozpisany konkurs i że ten konkurs zostanie rozpisany uczciwie i że po prostu wygra najlepsza osoba, która się zgłosi wbrew temu, co chciałby Jacek Głomb. No i nie wiem, co, co ty, Kasiu, sądzisz, czy chciałabyś tutaj coś skomentować?
No tak, oczywiście, że <laughs> chciałabym skomentować, bo również no, mam pewne wątpliwości co tej idei dziedziczenia stanowisk i aż by mi się chciało zanucić tą melodyjkę z sukcesji, która leciała w czołówce. No ale taka różnica między sukcesją a sytuacją w teatrze w Legnicy, że w sukcesji mieliśmy do czynienia jakby nie było z własnością prywatną, którą jakby Logan Roy <laughs> jako jeden z akcjonariuszy i założycieli mógł sobie dysponować w, um, na najróżniejsze sposoby. No a teatr w Legnicy jest jednak instytucją publiczną, czyli jak sama nazwa wskazuje, należy on do pewnej grupy ludzi, a niekoniecznie do dyrektora tej instytucji. W związku z tym wydaje mi się, iż Jacek Głomb nie może sobie dowolnie wskazywać, kto jego zdaniem byłby najlepszym kontynuatorem jego, jego działań. Wręcz przeciwnie, raczej powinien tutaj w milczeniu poczekać na to, co orzeknie niezależna komisja konkursowa. Tak jak mówisz, super by była ta sytuacja, I w ogóle w Polsce takie rzeczy się nie wydarzają, a w krajach, w krajach zachodnich, szczególnie w tej obszarze niemieckojęzycznym, jest to absolutna norma, że dyrektor jest wybierany na jeden albo w ogóle dwa sezony przed tym, zanim zostanie dyrektorem instytucji, tak żeby mógł zaplanować swój czas w związku z tym, tak żeby mógł podjąć współpracę z obecną dyrekcją i żeby to przekazanie pałeczki przeszło w miarę dobry sposób. No ale tak jak mówimy, no nie chodzi o to, żeby ktoś tutaj namaszczał samozwańczo kolejną, kolejną osobę, więc też mam nadzieję, że będzie po prostu uczciwy konkurs i tyle. A jak już mówimy o konkursach, to ja przejdę do kolejnego punktu na naszej obszernej, jak się okazało dzisiaj liście, bo rzeczywiście konkursowo bardzo dużo się teraz dzieje, i opowiem o Instytucie Teatralnym. I tak jak wczoraj była konferencja, w czasie której nowa ministra kultury Hanna Wróblewska ogłosiła, że to Ignatiew i Skrzywanek będą dyrektorować w Starym, no to również odniosła się nowa ministra do Instytutu Teatralnego, no bo tam, że będzie konkurs, to jest zapowiadane moim zdaniem od stycznia co najmniej. No i ta informacja tak wisi, wisi, wisi. No i Wróblewska powiedziała tak trochę tajemniczo i, i też w trybie przypuszczającym, iż ma nadzieję, że w czerwcu zostaną podjęte decyzje w sprawie ostatecznej formy konkursu. No i co to znaczy? To znaczy moim zdaniem jakby pojawi się decyzja, czy konkurs na tę instytucję będzie otwarty, czy będzie zamknięty, bo tutaj istnieje taka furtka, że albo może być taki konkurs, zgłaszajcie się wszyscy, którzy chcecie być dyrektorami Instytutu Teatralnego i my wybierzemy, a konkurs zamknięty może polegać na tym, że po prostu wybrane osoby zostaną zaproszone do udziału w konkursie i to tylko w tym zamkniętym gronie będzie, będą przebiegały te wybory. Jaka jest teraz sytuacja i co się w ogóle w tym instytucie dzieje? Bo tam też od dość dawna konkursu, konkursu nie było, ale tutaj jest trochę innych powodów. Więc jak wygląda w ogóle ta sytuacja, jak wygląda ta historia najnowsza Instytutu Teatralnego? Ponieważ było, było tak, że po pierwszym dyrektorem był Maciej Nowak, on był też dyrektorem i założycielem. Możecie go usłyszeć w odcinku o nawiedzonych, nawiedzonych teatrach. I kolejną osobę, która przejęła tą pałeczkę prowadzenia instytutu, była Dorota Buchwald. Kiedy jej dyrekcja się skończyła, ogłoszono konkurs i wtedy ten konkurs był problematyczny, ponieważ nie został on rozstrzygnięty, tak? Że, że tak samo jak w teatrze dramatycznym, tylko tutaj była to decyzja, decyzja po prostu, no też niby komisji konkursowej, no ale mówiło się, że ta komisja działa pod naciskami ze strony ministerstwa. Nie został wyłoniony nowy dyrektor, nowa dyrektorka. Wcześniej już mówiło się też o dużym konflikcie właśnie między Dorotą Buchwald a między ministrem Piotrem Glińskim, więc trochę ta decyzja nie była chyba dla nikogo zdziwieniem. No i w zamian konkursu została mianowana, została decyzja o powołaniu P O dyrektora i tutaj zapanowała taka roszada, ponieważ P O została dotychczasowa zastępczyni Doroty Buchwald, zastępczyni do spraw finansowo-administracyjnych, czyli Dorota Głowacka. No a Dorota, Dorota Buchwald jakby dalej pracowała w, w instytucie. No ale jakby ten pat trwał. No i Gliński w pewnym, w pewnym momencie powołał nową P O dyrektora Instytutu Teatralnego i była to Elżbieta Wrotnowska-Gmyz. I to działo się w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. No a później jako te, te funkcja P O przekształciła się w nominację dyrektorską i Wrotnowska-Gmyz została wtedy już taką pełnoprawną dyrektorką powołaną na pięcioletnią kadencję. No i minęło te, teraz mija, mija te, mija te pięć lat. O tym, że trzeba coś zrobić w ogóle z Instytutem Teatralnym, jakby z powołaniem nowej dyrekcji, wiedzą doskonale pracownicy Instytutu Teatralnego, którzy też chyba niecierpliwie rozglądają się za tym, co to będzie za konkurs, kto będzie w nim kandydował i w ogóle co dalej będzie z instytucją. I taką ich odpowiedzią na tą niepewność było zorganizowanie konferencji Po co nam Instytut Teatralny? Ja na części tej, części tej konferencji byłam, więc mogę krótko opowiedzieć o tym. Co zabawne, wśród publiczności była również wtedy Hanna Wróblewska, dzisiejsza ministra kultury. Wcześniej nie wiedzieliśmy jeszcze, iż będzie miała, będzie miała ona taką funkcję, ale więc jako obecna na sali mogła wsłuchiwać się w głosy pracowników i w głosy osób właśnie wypowiadających się na temat instytutu. Tam dyskusja polegała na tym w ogóle, żeby wyjaśnić, jakie funkcje ma Instytut Teatralny, jakie ta instytucja ma znaczenie społeczne, jakie zadania powinna realizować, bo miałam wrażenie, że robiłyśmy z tego wydarzenia dużą relację, a wielu z Was pytało właśnie, co to jest ten instytut, w ogóle o co chodzi z tym instytutem. Więc może w dwóch słowach też wyjaśnię, że jest to taka instytucja, która jakby z góry gdzieś tam może nie nadzoruje, ale z góry może wspomaga to życie teatralne, która jest operatorem wielu konkursów, wystaw, jakichś takich długofalowych działań w życiu teatralnym. Więc jest to instytucja może nie zawsze dla każdego widza widoczna, ale bardzo istotna i ta decyzja o tym, kto będzie nowym dyrektorem, kto będzie nową dyrektorką, też pewnie będzie miała istotny wpływ na rozwój takiego życia teatralnego w zasadzie, w zasadzie w całej Polsce i w poszczególnych teatrach, w wielu większych projektach, w większych programach. Dlatego też z jakimś niepokojem, może niepokojem, niepokojem i zainteresowaniem, może to jest lepsze słowo, będziemy się przypatrywać temu, jaki będzie ten konkurs, kiedy zostanie ogłoszony, kto będzie kandydował. Na pewno też informować Was o tym, co się w ogóle dzieje wokół, wokół tego konkursu.
Tak, i to chyba jest wszystko, co przygotowałyśmy w tym odcinku podcastu o teatrze. Możemy Wam jeszcze tylko przypomnieć, że w najbliższy poniedziałek w Teatrze Telewizji odbędzie się premiera spektaklu tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć w reżyserii Katarzyny Szyngiery z Teatru Słowackiego i Gdańskiego Teatru Szekspirowskiego. No, my pewnie się szykujemy do oglądania tego spektaklu. On chyba nie będzie dostępny na V O D, więc zaplanujcie sobie ten wieczór o dwudziestej trzydzieści z Teatrem Telewizji, jeśli jeszcze nie widzieliście albo ponownie chcecie zobaczyć tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć.
Trochę mówimy o tym spektaklu raz, żeby wam przypomnieć, bo przecież wszyscy tak lubimy ten spektakl, ale też dlatego, że o teatrze telewizji i o jednym z spektakli tam zaprezentowanych, czyli Zapiskach z wygnania w reżyserii Magdy Umer i w wykonaniu Krystyny Jandy, będziemy opowiadać w tym specjalnym pod- podcast splainingowym dodatku dla patronów i patronek. Dlatego jeżeli jesteście ciekawi, co mamy na ten temat do powiedzenia, to przypominamy tak na wszelki wypadek, że dołączenie do naszej grupy i tym samym do tych, do tych tajnych treści to jest nagroda dla wszystkich patronów i patronek, którzy wpłacili nam dziesięć złotych lub więcej i wpłacają regularnie.
I to już wszystko, co przygotowałyśmy w dzisiejszym odcinku Podcastsplainingu.
W naszym intro możecie usłyszeć fragment utworu Temper, ComaStudio z domeny Pixabay.
Ten odcinek został napisany i wyprodukowany przez Katarzynę Niedurny i Katarzynę Waligórę. W montażu pomogła nam Justyna Patoła. Linki do materiałów, których użyłyśmy przygotowując dzisiejszy odcinek, znajdziecie w jego opisie na platformie, na której nas teraz słuchacie. Pamiętajcie też, żeby zajrzeć na nasze media społecznościowe. Jesteśmy dla Was na Facebooku i Instagramie.
Kurtyna!